Cześć, witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie może taki troszeczkę nietypowy film o perfumach, mianowicie w dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu tutaj przedstawić perfumy z najlepszym atomizerem dla mnie. Kiedyś w komentarzu ktoś z moich widzów zapytał, który właśnie atomizer uważam za najlepszy przy flakonach, przy butelkach perfum, które tak naprawdę sprawują się najlepiej, najlepiej rozpylają. Można oczywiście dozować mniejsze lub większe tak zwane chmurki perfum. I postanowiłem właśnie, że nakręcę tutaj taki materiał na temat właśnie atomizerów perfum i wspomnę kilka słów o tym, co chciałbym tutaj na pewno podpiąć pod tym materiałem i, i powiedzieć między innymi o tym, które są dla mnie najlepsze, które może nie najgorsze, ale na pewno no, mogliby się troszeczkę bardziej postarać, jeśli chodzi o rozpylanie perfum, czy też właśnie o sam mm, atomizer. Yy, no tak, najlepszy atomizer, z jakim się spotkałem wśród perfum od początku tak naprawdę czasu, kiedy zacząłem się interesować perfumami, yy, to spotkałem jeden, jedyny taki atomizer i do dzisiaj jestem jedynym atomizerem, który no, według mnie najlepiej rozpyla perfumy. Można właśnie sobie dozować dany zapach, można sobie zaaplikować kilka kropel, nawet dwie, pięć, czy też w postaci tak zwanej właśnie dużej chmury. No perfumy, marka tych perfum przede wszystkim skonstruowała tak piękny atomizer, tak świetny, tak no majstersztyk, że tak powiem. Tak jak wspomniałem, drugiego takiego nie spotkałem. Jest to zapach, cała linia można powiedzieć, jak najbardziej, z domu mody Dior. Chodzi tutaj o całą linię diorhomme. Dior Homme Parfum to na pewno. Same perfumy przepiękne, ale sam atomizer. No, ja zawsze się śmieję, że Dior, Dior, cała linia diorhomme, jeśli chodzi o atomizer, ma to do siebie, że wystarczy, że mucha usiądzie na górze atomizera, no to gdzieś już rozpyla się dany zapach linii diorhomme. Nie będę rozpylał tutaj dla przykładu perfumami diorhomme Parfum, bo no nie wywietrzę tego zapachu do jutra. Jest tak mocny, każdy dobrze o tym wie. Ale diorhomme na pewno, diorhomme Parfum, czy też wersja letnia diorhomme Cologne. No tutaj Państwu mogę pokazać.
No bo ten zapach troszeczkę mniej będzie się utrzymywał gdzieś w pomieszczeniu, także na pewno wywietrzy się do godzin wieczornych, a nie będzie gdzieś mnie męczył przez te kilkanaście godzin, a nawet kilkadziesiąt godzin. Dobrze. Proszę tutaj spojrzeć, jak diorhomme, żeby tutaj złapało ostrość jeszcze, jak diorhomme ma skonstruowaną, że tak powiem, wyrzutnię swojego płynu z flakonu. Mały ruch i już po prostu gdzieś wydobywa pierwsze krople, no w tym przypadku piękne, <laughs> pięknego cytrusowego zapachu. Także jeszcze raz, po prostu jeden mały ruch, jedno małe naciśnięcie, już zaczyna się dozowanie. A jeżeli oczywiście ktoś chce więcej, no to może wcisnąć sobie, mm, że tak powiem, z całej siły. I mamy piękny, nie wiem czy to widać, piękną chmurę diorhomme Cologne. No, będę pachnął na pewno bardzo cyt-, cytrynowo letnie, letnio. Yy, także myślę, że tutaj gdzieś ta ostrość załapała ten zapach, yy, aplikacja tego zapachu i gdzieś mniej więcej Państwo yy, będziecie yy, wiedzieli, jak diorhomme ma skonstruowany właśnie yy, swój atomizer poprzez właśnie lekkie na, yy, naciskanie na atomizer. diorhomme Sport również, yy, poprzez lekkie naciskanie i piękne dozowanie od kilku kropel do mm, całej chmury zapachowej. Takie rzeczy tylko w diorhomme. diorhomme Sport. Tutaj również piękne perfumy diorhomme Intense. Również mucha siada, to od razu pierwsze krople wylatują z, z flakonu, z atomizera. diorhomme Intense. diorhomme oryginalna wersja, ta pierwsza, to znaczy pierwsza, no ta pudrowa, która już została teraz zamieniona. Ale jeden z moich widzów, którego serdecznie pozdrawiam, napisał mi, no, szczerze mówiąc, ja nie doczytałem tego, albo to od pewnego czasu się dzieje, nie wiem. Na pewno pozdrawiam i dziękuję za wpis, za komentarz pod jednym z materiałów. diorhomme Original pojawił się, czy też jest, naprawdę, no nie jestem w temacie, w butikach Diora. Ja myślałem, że tylko i wyłącznie wersja ta, ta nowsza diorhomme Parfum.
yy, została, czy też została znowuż ulepszona i, i została po prostu mm, w butikach domu mody Christian Dior, ale okazuje się, że Dior Homme Original z dodatkiem właśnie nazwy Original teraz, tak ta, tak ta pudrowa irysowa wersja mm, jest na półkach butików mody domu mody Dior. Tak, czyli wersja podstawowa. No i tutaj też w ogóle unikat, też kilka lat na rynku, nie ma już teraz Dior Homme Oh for Men. Tak, też taka wersja wyszła, też z dodatkiem y, irysu, ale już w nieco innym klimacie, bardziej takim odświeżonym, ale nie do końca. Yy, także tyle, jeśli chodzi o moje najlepsze atomizery. Yy, tak jak Państwu tutaj pokazałem, omówiłem, Dior Homme moim zdaniem robi najlepsze atomizery, z jakimi się spotkałem. Myślę, że tutaj wszyscy panowie, którzy mm, używali, czy też mają, posiadają perfumy obojętnie jakie z linii Dior Homme, no myślę, że tutaj podpiszą się pod moim zdaniem. Jeśli chodzi jeszcze o kolejne atomizery, świetnym atomizerem jest dla mnie mm, Dior Sauvage. Tak, Dior Sauvage również ma świetny atomizer. No nie chcę rozpylać, bo po prostu tutaj będzie zapachowa bomba, jak w perfumerii, a tego do końca nie lubię. Dior Sauvage również można sobie świetnie dozować ten zapach, ale tutaj już tak jak w linii Dior Homme nie można dozować sobie w postaci właśnie tych pojedynczych kropel. Tutaj jest na zasadzie takiej mgiełki. Mniejsza mgiełka lub po prostu duża chmura, ale też w postaci takiej mgły zapachowej, jeśli chodzi o Dior Sauvage. I teraz jeszcze właśnie przyszło mi do głowy też jeden z najlepszych atomizerów, z jakim się spotkałem ostatnio podczas testów Dior Sauvage, również, ale tej najnowszej wersji Elixir. Tam to po prostu ten atomizer no, rozwalił mnie. Tam podczas naciskania atomizera wydobywa się gigantyczna taka jakby, nie wiem, smuga, jakby, nie wiem, para, coś na tej zasadzie. I to ma działanie jakby podczas jednego naciśnięcia to ma działanie jakbyśmy, nie wiem, używali jakiegoś dezodorantu, po prostu ma taki odstrzał, ma taki po prostu wylot, że naciskając podczas testów atomizer, no zrobiłem duże oczy, bo po raz pierwszy spotkałem się z takim atomizerem, który po prostu tak ma taki podmuch, Jak dezodorant w sprayu właśnie, coś na tej zasadzie. Podczas jednego naciśnięcia po prostu ciągnie się ta chmura, no coś pięknego. Jeśli chodzi o Dior Sauvage Elixir, proszę przetestujcie, chociażby dla samego właśnie sprawdzania atomizera, jak zachowuje się yy, dysza Dior Sauvage Elixir. Yy, dobrze, tyle z mojej strony, jeśli chodzi tutaj o yy, najlepsze atomizery, czyli diorhomme, przede wszystkim numer jeden, później Dior Sauvage, czy też niedawno poznane Dior Sauvage Elixir. Co jeszcze? No właśnie, tak jak wspomniałem na początku, te, które mogłyby iść do poprawki. No na pewno Chanel. Chanel, proszę, postarajcie się, jak będziecie wypuszczali jakieś kolejne perfumy. Moim zdaniem, no troszeczkę, że tak powiem, leją takim strumieniem, rozpryskują się perfumy Chanel. Myślę, że przy tak drogich, przy tak klasycznych zapachach jak właśnie Chanel, no te atomizery mogłyby być takie właśnie z dozownikiem, z takim właśnie jakimś, nie wiem, yy, gdzie faktycznie można sobie dozować te perfumy, a one się zachowują na tej zasadzie, jakbyśmy chcieli mniej ich użyć, tych perfum Chanel. Yy, tutaj mam Sauvage oczywiście, ale no jakbyśmy chcieli właśnie użyć mniej tych perfum, mniejszą tą aplikację, to po prostu gdzieś cieknie po tym atomizerze i po prostu taki strumień się leje. Co nie do końca mnie się to podoba i myślę, że dla wszystkich użytkowników perfum Chanel to się podoba, że, że po prostu jakoś no nie można fajnie sobie dozować tymi perfumami. Taki zwykły, po prostu zwykły atomizer jest moim zdaniem w perfumach Chanel. W pięćdziesiątkach może nie do końca jest jakoś tragicznie, ale w tych setkach, w stu pięćdziesiątkach, jeśli mówię tutaj teraz o perfumach męskich, no to naprawdę jest taki troszeczkę moim zdaniem dramat, jeśli chodzi o sam atomizer. Tutaj widocznie najwyraźniej postawili na flakon, na minimalizm flakonu i, i piękne zapachy, które są naprawdę piękne, jeśli chodzi mm, o dom mody Chanel. Ale te atomizery, no troszeczkę moim zdaniem, nawet więcej niż troszeczkę, do poprawki. A jeśli chodzi o inne perfumy, no to atomizery jak atomizery, po prostu no jedne lepsze, drugie gorsze, czasami nawet nie zwracam na to uwagi.
Ale tutaj jeśli chodzi o te najlepsze, no to Dior Homme, Dior Sauvage do wody perfumowanej. Nie, Dior, do Dior Sauvage Parfum, tak, od toaletowej przez perfumowaną i parfum mm, oraz najnowszy eliksir, no te atomizery są naprawdę bardzo fajne. No ale ten Dior Homme to po prostu no, majstersztyk, jeśli chodzi o atomizery w świecie perfum. Dobrze, tyle z mojej strony, jeśli chodzi o moje najlepsze atomizery i te, które są faktycznie do poprawki. To tak się uczepiłem tego Chanel, no bo perfumy uwielbiam z, te, z tego domu mody, ale te atomizery to faktycznie no, no mogłyby być fajne, lepsze, fajne takie. No nic, nic nie zrobimy. Jak jest jedno dobre, to <laughs> coś drugiego musi być no, nie do końca fajnego i dobrego. Dobrze, dziękuję serdecznie za wysłuchanie materiału. Napiszcie proszę, które są najlepsze atomizery dla Was, jeśli chodzi o perfumy. Zapraszam oczywiście na Instagram Świat Perfum Arka. Zapraszam do subskrypcji kanału i zapraszam do kolejnych pachnących materiałów niebawem. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.